Sobie. No i najlepsza dziesiątka. Fannemel, Loitzl, Murańka, Stoch, Ingvartsen, Diethart, Żyła, Janda, Bardal i prowadzący po pierwszej serii Jan Ziobro. Mówiłeś o tym, Marku, czterech biało-czerwonych. Ta pierwsza dziesiątka i ten finał pierwszego konkursu w Engelbergu. O, wielkie emocje przed nami.
Rozpoczyna, proszę Państwa, Anders Fannemel, reprezentant Norwegii. Trzech Norwegów w tej czołowej dziesiątce. Na 10. miejscu klasyfikowany Fannemel. Pierwszy skok 129,5 metra. Strata do prowadzącego Jana Ziobro 9,9 punktów. No i daleko, jest powyżej 130 metrów. Zadowolony Aleksander Stöckl, trudno się dziwić, to był świetny skok reprezentanta Norwegii. Taka sama odległość, jaką wcześniej uzyskał Jan Ziobro w pierwszej rundzie i w drugiej prowadzący do tego momentu Simon Ammann. No ale myślę, że będziemy mieli zmianę lidera. 134 metry, dobre noty sędziowskie, 4 po 18,5 punktu. Wiatr nieco słabszy, około 0,6 metra na sekundę z tyłu skoczni. No i Fannemel będzie chyba nowym liderem. Tak jest, a więc zmienia na prowadzeniu bardzo długo liderującego Simona Ammanna. Ma nad Szwajcarem tylko 0,6 punktu przewagi.
Ale wygrał. Ale wygrał ze Szwajcarem. Anders Fannemel w tej chwili jest numerem 1. Zastanawiam się, czy znowu jury nie obniży teraz rozbiegu. No ale nie, jak na razie cały czas 17 belka startowa. Wolfgang Loitzl, dziewiąte miejsce po pierwszej serii, ależ teraz poszybował Wolfgang Loitzl. No tutaj bitwa na...
Tak jak wczoraj w kwalifikacjach.
Tak, tutaj bitwa na odległości zapowiada się przednia. 133,5 metra, potrzebował 133,5, 134 do tego, by objąć prowadzenie, by pokonać Andersa Fannemela. Wysokie noty, ależ 4 dziewiętnastki, 1 18,5, tylko plus 7,7, a więc będzie miał plus 0,4. Ta rekompensata tylko 0,4 punktu. No przypomnijmy, rekord tej skoczni. No i czy zostanie przekroczona ta kreseczka? Wygląda na to, że oto nowy lider Wolfgang Loitzl na miejscu pierwszym. Tak jest, przewaga o 2,3 punktu nad Andersem Fannemelem.
A za chwilę, proszę Państwa, Klemens Murańka, nasz 19-latek z Zakopanego, wicemistrz świata juniorów z ogromną szansą, aby uzyskać najlepszy wynik w historii, niedługiej historii występu w Pucharze Świata. Do tej pory to było 21 miejsce. Teraz po pierwszej rundzie jest na 8. pozycji. Skoczył 130 metrów w bardzo ładnym stylu. No miejmy nadzieję, że nie spali się psychicznie, że to będzie także dobry występ reprezentanta Polski. Klemens Murańka, niezła prędkość na progu. Jeśli nie spóźnił wybicia, będzie daleko, jest!
Brawo! No znakomicie wytrzymał obciążenie psychiczne, nie spalił się i pokazał nam, że jest zawodnikiem, jak mówił prezes Apoloniusz Tajner, już ukształtowanym i może skakać daleko. 134 metry, a więc taka sama odległość jak Fanemela, jak wcześniej Simona Ammanna, jak w pierwszej rundzie Jana Ziobro. Świetny styl, bardzo wysokie noty, są dziewiętnastki, są noty po 18,5 punktu. Wiatr wiał z tyłu skoczni z prędkością 0,7 metra na sekundę. Czy będzie liderem Klemens Murańka? Ale tak jest, tak się wydaje, że powinien być liderem, czyli najlepszy wynik w karierze, w historii jego występu w Pucharze Świata. Brawo, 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 jeszcze raz brawo.
O punkt Klemens Murańka wyprzedza Wolfganga Loitzla, ależ zmieniły się teraz warunki. W tej chwili już nie wieje tak mocno, w tej chwili te warunki pozwalają daleko skakać. Kamil Stoch 129 metrów w pierwszej serii, 135,5 musiałby skoczyć. Stać go na to, by poszybować daleko, by znaleźć się w ścisłej czołówce. Proszę zobaczyć, jak daleko ląduje Kamil Stoch. Ależ kapitalny konkurs w wykonaniu biało-czerwonych. Jaka to jest odległość? 137,5 metra. Tak daleko nikt w tym konkursie jeszcze nie skoczył. To jest atak na pierwsze miejsca w dzisiejszym konkursie w wykonaniu Kamila Stocha. Bardzo wysokie noty, same dziewiętnastki, jedna 19,5, do tego 9 punktów dodanych za wiatr, minus 7,3. Będzie prowadził Kamil Stoch, na drugim miejscu będzie Klemens Murańka. Pięknie, brawo, brawo, brawo. Rewelacyjny występ Kamila Stocha. Popatrz, Marek, na noty.
No znakomite rzeczywiście, ale styl był przepiękny, odległość rewelacyjna. No i oczywiście prowadzenie dosyć wyraźne, prawie 9 punktów przewagi Kamila nad Klemensem. Dwóch Polaków na czele, trzeci Wolfgang Loitzl. Do zakończenia konkursu pozostaje nam 6 zawodników. Szósty po pierwszej rundzie Ole Marius Ingvaldsen, reprezentant Norwegii, 129,5 metra w pierwszej kolejce. No ale zawiesił ogromnie wysoko poprzeczkę Kamil Stoch. Trzeba skakać bardzo, bardzo daleko, aby go pokonać. Skacze daleko, ale nie tak daleko, aby wygrać z Kamilem Stochem. Ole Marius Ingvaldsen. No ale można powiedzieć, że to są dobre występy Norwega. Było 129,5 metra, teraz 132 metry. No ale to może oznaczać, że nie wyprzedzi Kamila Stocha, to raczej pewne. Może także przegrywać z Klemensem Murańką. Różnice punktowe między zawodnikami klasyfikowanymi na tych miejscach w pierwszej dziesiątce są naprawdę niewielkie. Ingvaldsen na miejscu czwartym, za Kamilem Stochem, za Klemensem Murańką, za Wolfgangiem Loitzlem.
Ależ emocje, oto Kamil Stoch, on prowadzi, jego łączna nota 269,2 punkta. Jeszcze przecież mamy dwóch Polaków, Piotr Żyła czwarty, Jan Ziobro prowadzący po pierwszej serii. A tymczasem na piątym miejscu Thomas Diethart, reprezentant Austrii, 21-letni skoczek.
To także może być jego najlepszy występ w karierze jak do tej pory. 28 miejsce w Innsbrucku w 2011 roku. No i Thomas Diethart w powietrzu 130, 140 metrów musiałby poszybować. Jest dobry skok, świetny, ale nie tak daleki, by pokonać Kamila Stocha. Kamil pnie się w klasyfikacji, musiałby 133 metry skoczyć, by ewentualnie nawiązać rywalizację z Klemensem Murańką. Jest 135,5. No a więc wygląda na to, że Thomas Diethart zaatakował drugie miejsce klasyfikacji jak na razie tego konkursu.
No, świetny występ Dietharta rzeczywiście wczoraj w kwalifikacjach bardzo dobrze skakał. No, miał dosyć mocny wiatr z tyłu skoczni, prawie metr na sekundę, sporo dodanych punktów. No i biorąc pod uwagę, że tak naprawdę to jest drugi debiut tego zawodnika w Pucharze Świata, to rewelacyjny występ. Drugie w tym momencie miejsce za Kamilem Stochem, przed Klemensem Murańką. No ale strata do Polaka 1,2 punktu, ale już kolejny biało-czerwony. Piotr Żyła, 130,5 metra w pierwszej serii, czwarte miejsce, tylko 0,7 punktu traci do trzeciego Jakuba Jandy. Było już zwycięstwo w Oslo wspólnie z Gregorem Schlierenzauerem, było trzecie miejsce w Planicy, może będzie trzecie podium w karierze dla Piotrka Żyły. Popatrzmy, nie spóźnił odbicia, wiatr mocny z tyłu skoczni, nie przeszkadza Polakowi, trochę przeszkodził, no ale to jest dobry skok, to jest dobry skok Piotrka, nie tak daleki jak Kamila, chyba nie tak daleki, aby pozwolił mu na miejsce w czołowej trójce, ale 131,5 metra, dwa równe dobre skoki, ten pierwszy w zdecydowanie bardziej korzystnych warunkach, ten drugi przy wietrze ponad metr, prawie 1,2 metra na sekundę z tyłu skoczni. Troszkę problemów przy lądowaniu, nieco zachwiane, obniżone noty sędziowskie, no ale w tym momencie jest na trzecim miejscu, a więc Kamil Stoch pierwszy, Piotr Żyła trzeci, Kamil Murańka na miejscu, Klemens Murańka na miejscu czwartym.
Klemens. Trzech Polaków w pierwszej trójce, a tymczasem już tylko najlepsza trójka po pierwszej serii. Jakub Janda, on wygrał tutaj 6 lat temu, przepraszam, w 2006 roku, a więc dawno, to jest 7 lat temu. To również jest rok, kiedy wtedy po raz ostatni tak naprawdę stawał na podium w zawodach Pucharu Świata. Teraz przed ogromną szansą, jeżeli nie pokona Kamila Stocha, a nie pokonuje, oznacza to, że Kamil Stoch będzie na podium w Engelbergu. Tak jak przed rokiem, tak również teraz. Jakub Janda, jeżeli Kamil Stoch zajmie drugie miejsce w dzisiejszym konkursie, z naszych wstępnych wyliczeń, Marku, wynika, że będzie liderem klasyfikacji generalnej Pucharu Świata. Kuba 131,5 metra, a więc nie wyprzedzi ani Kamila Stocha, ani myślę Piotrka Żyły, ani Klemensa Murańki. Noty od sędziów wysokie są dziewiętnastki, 3.
Na trzecim miejscu jednak Jakub Janda, a więc wyprzedził Piotrka Żyłę i Klemensa Murańkę. Kamil Stoch na prowadzeniu, już co najmniej trzeci w dzisiejszym konkursie.
Dwóch zawodników pozostaje do zakończenia rywalizacji. Najlepszy z Norwegów, Anders Bardal, wygrywał tutaj w przeszłości, stawał na podium, przepraszam, nie wygrywał, ale nie, wygrywał raz, był trzeci, a teraz po pierwszej serii na drugim miejscu traci tylko 0,2 punkty do prowadzącego, 0,2 punktu do prowadzącego Jana Ziobro. Anders Bardal, ogromna szansa na kolejne w karierze zwycięstwo. Jest bardzo daleko! Nie było telemarku, ale ustał ten skok, nie było podpórki, no ale myślę, że noty sędziowskie będą niskie, tylko że odległość 140 metrów, a więc znakomity skok Andersa Bardala. Jeśli chodzi o odległość, wiatr miał nieco słabszy, noty sędziowskie niziutkie, od 15, od 14 nawet i pół punktu do 16, a więc sporo straci Bardal tym lądowaniem. Będzie miał dodane tylko 5,9 punktu za wiatr. No i co to będzie oznaczało? Proszę popatrzeć, noty sędziowskie niskie. Jak pojedzie nam ta zielona strzałeczka, nie będzie liderem, chyba nie będzie także na miejscu drugim. Popatrzmy, Anders Bardal jest jednak drugi, ale Kamil Stoch o 0,9 punktu przed Norwegiem. Co najmniej drugie miejsce, dwa razy już było drugie miejsce Kamila, a może będzie zwycięstwo dwóch Polaków możemy mieć na podium, proszę Państwa.
Najważniejsze, Jan Ziobro po pierwszej serii prowadzący. Świetny skok, 130, ba, świetny, znakomity, 134 metry. Teraz 136 musi skoczyć. Polak już na pewno wygrał konkurs, do tego nie ma wątpliwości, ale szybuje Jan Ziobro! Skoczył, skoczył, poleciał znakomicie i wygrywa pierwszy w karierze konkurs Pucharu Świata. To jest jego skocznia. Od początku skakał tutaj rewelacyjnie, a teraz 141 metrów, dwóch Polaków na dwóch pierwszych miejscach.
Wyrównany rekord skoczni.
Takiej sytuacji w historii polskich skoków jeszcze nie mieliśmy.
Niesamowite, no wytrzymał presję wspaniale, naprawdę jestem pełen uznania dla tego chłopaka. Trudne warunki, 0,7 metra na sekundę, wiatr z tyłu skoczni. Oto lądowanie oczywiście nie najlepsze, noty niezbyt wysokie, no ale odległość 141 metrów, wyrównany rekord skoczni Simona Ammanna, Jana Ahonena. To jest niesamowite. Kamil Stoch, Jan Ziobro i proszę Państwa, jaka jest końcowa sytuacja?
Pierwszy!
Jest Jan Ziobro!
<laughs> O, pierwszy!
Krzysztof Biegun, wielkie, wielkie zaskoczenie w Klingenthal. Teraz Jan Ziobro, pierwsze w karierze zwycięstwo w zawodach Pucharu Świata. Kamil Stoch na drugim miejscu.
Przypomnijmy, do tej pory dziewiąte najlepsze miejsce Janka w Klingenthal w ubiegłym sezonie. Jedyne punkty Zakopane, 20 wcześniej, w 2012 roku, kiedy zaczynał, 39 w Lillehammer, piąta dziesiątka, a to jest jego sezon. Rozpoczął się znakomicie. No i teraz w Engelbergu Jan Ziobro Wygrywa konkurs Kamil Stoch drugi, Piotr Żyła szósty, Klemens Murańka siódmy. Ileż tutaj życiówek padło podczas tego dzisiejszego konkursu. A wielkie, wielkie, wielkie.
Proszę popatrzeć, proszę Państwa, coś pięknego, coś pięknego. Jan Ziobro pierwszy, Kamil Stoch drugi, Piotr Żyła szósty, Klemens Murańka siódmy. Oto jest konkurs historyczny, to jest naprawdę coś wspaniałego. Jeszcze mamy Polaków na dalszych miejscach.
Konkurs marzeń.
Dawid Kubacki na 17. miejscu, w trzeciej dziesiątce będzie jeszcze Maciek Kot. Sześciu Polaków punktuje, czterech w czołowej czwórce, dwóch na pierwszym i drugim stopniu podium.
21.
No tylko się cieszyć, tylko bić brawo, no bo naprawdę jest za co. Brawa dla Łukasza Kruczka, brawo dla całego sztabu szkoleniowego pracującego także z tymi pozostałymi kadrami.
Zbyszek Klimowski, tak, Maciek Maciusiak, Grzesiek Sobczyk, no wszyscy, którzy przyczynili się, znakomita atmosfera panująca w naszym zespole. Podkreślamy to od początku. Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego.
No ale poza tym, Sebastian, to o czym też wielokrotnie mówiliśmy, jest grupa ludzi, którzy pretendują do tego, żeby znaleźć się w reprezentacji. Ta walka o to, by znaleźć się w reprezentacji na igrzyska, jest naprawdę niesamowita. Ja szczerze powiedziawszy nie zazdroszczę Łukaszowi Kruczkowi za kilkanaście dni dokonania wyboru kadry na Soczi, bo nie będzie to sprawa prosta.
Nie będzie. Łukasz powiedział, że po 19 stycznia ogłosi oficjalną kadrę na Soczi. Po tych konkursach u nas w kraju, po Wiśle, po Zakopanem. Ale to dopiero przyszłość, teraźniejszość jest jakże piękna, jakże wspaniała, jakże cudowna dla nas. Oto zwycięzca, triumfator Jan Ziobro.